Leśnicy z całego województwa obchodzili we wtorek Święto Lasu. Uroczyste obchody odbyły się w Katowicach przy Bazylice Świętego Ludwika Króla i Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Święto Lasu ma długoletnią tradycję. Po raz pierwszy obchodzono je 29 kwietnia 1933 roku. Wówczas honorowy patronat nad świętem objął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Ignacy Mościcki. Po 80 latach powrócono do formuły święta. W tym roku honorowy patronat nad obchodami Święta Lasu objął prezydent Rzeczypospolitej Polskiej Bronisław Komorowski. Podczas tegorocznych obchodów w Katowicach spotkali się leśnicy całej Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych. Miejsce obchodów było szczególne, bo właśnie na terenie Kalwarii przy klasztorze w 2008 roku posadzono dąb papieski. Każde nadleśnictwo miało swoje stoisko, na którym można było uzyskać informacje na temat ich działalności, a ta działalność często jest bardzo zróżnicowana, choć sprowadza się do jednego – dbania o las.
Każde drzewo leśne u nas ma w sposób naturalny, wchodzi w związki symbiotyczne z grzybem. A my po prostu im pomagamy, żeby szybciej weszły w ten związek. Grzyb zastępuje korzenie włośnikowe. Po prostu dostarcza wodę, sole mineralne, a w zamian dostaje od sadzonki asymilaty. Jeżeli drzewo jest pozbawione tych grzybów, to choruje, mówiąc w skrócie. Naszym priorytetem jest prowadzenie gospodarki leśnej. Ale na tle innych nadleśnictw w Regionalnej Dyrekcji w Katowicach wyróżniamy się tym, że mamy leśną szkółkę kontenerową, która mieści się w miejscowości Nędza. Szkółka leśna jest to obiekt, gdzie leśnicy hodują sadzonki. Od nasionka do małego drzewka i dopiero potem takie drzewka ze szkółki leśnej są wysadzane w lesie na uprawach. Głównie hodujemy gatunki leśne z wykorzystaniem do nadleśnictw z rejonu naszej dyrekcji katowickiej, tutaj, czyli województwo opolskie i województwo śląskie. Hodujemy sosnę, świerk, ale również buki, dęby, olsze, czyli cały wachlarz gatunków lasotwórczych tak zwanych.
Niestety, las jest narażony na wiele niebezpieczeństw. Jedną z największych leśnych tragedii był pożar w 1992 roku w nadleśnictwie Rudy Raciborskie.
Nadleśnictwo Rudy Raciborskie administruje lasy na powierzchni blisko 18 tysięcy hektarów. Jeszcze taką ciekawostką jest, że ponad 20 lat temu na terenie naszego nadleśnictwa szalał pożar, który strawił blisko 5 tysięcy hektarów lasu u nas w nadleśnictwie i kolejne 4 tysiące u naszych sąsiadów w nadleśnictwie Rudziniec i Kędzierzyn. Jest to tak zwane pożarzysko w okolicach Kuźni Raciborskiej. W tej chwili jest tam młody las, 20-letni, posadzony staraniem leśników. Część tego lasu powstała z odnowienia naturalnego.
I właśnie szkółka kontenerowa powstała na potrzeby odbudowy tegoż pożarzyska.
Powód pożaru był bardzo błahy, prawdopodobnie wywołała go iskra spod kół hamującego pociągu. Pożar był tak ogromny, że w jego gaszeniu brało udział 26 samolotów zrzucających bomby wodne, 1100 samochodów pożarniczych, śmigłowce, 50 cystern kolejowych i 6 lokomotyw, a także sprzęt ciężki. W sumie w akcji gaśniczej brało udział około 10 tysięcy osób. Zniszczenia były ogromne, spłonęło łącznie prawie 10 tysięcy hektarów.
No, najlepszą obroną jest prewencja. Jak tylko zrobi się ładna pogoda, tak jak w tej chwili, uruchamiane są na terenie każdego nadleśnictwa dyżury przeciwpożarowe. Od godziny 9 do zmierzchu w terenie jest zawsze jakiś samochód patrolowy i mamy wybudowane wieże obserwacyjne, na których są obserwatorzy wypatrujący ewentualnego dymu. Jeżeli zauważą taki dym, zgłaszają to do punktu alarmowo-dyspozycyjnego w nadleśnictwie. Mamy do dyspozycji samoloty, mamy śmigłowce gaśnicze, współpracujemy ściśle z strażą pożarną i to jest najlepsza metoda, prewencja. No a jeżeli już się pojawi ogień, no to wtedy bardzo szybko staramy się go ugasić.
Zadanie leśników od tamtego czasu jest trudne, trzeba odbudowywać las, a przecież nikomu nie trzeba mówić, że taka odbudowa nie trwa kilka lat, a o wiele, wiele więcej czasu.
Daj tu ryjek do... O, hej!
Las to nie tylko drzewa, krzewy i rośliny, to także zwierzęta.
Użytkować, ale chronić. Użytkując, nie niszczyć, nie dewastować, ani też nie pomniejszać tych zasobów. Myślę, że współczesnemu leśnictwu to się udaje, bowiem zasoby leśne w Polsce wzrastają, drewna mamy coraz więcej, ale i lasów mamy też coraz więcej. Te lasy są coraz bogatsze, chronimy tą różnorodność gatunkową, która w nich jest właśnie zawarta, bo tak naprawdę to większość gatunków, która żyje w tej strefie klimatycznej, żyje właśnie w lasach. I one są takim gwarantem ciągłości życia.
W województwie śląskim występuje wiele ich gatunków. Jednym ze szczególnych nadleśnictw jest nadleśnictwo Wisła, gdzie dosyć licznie występuje głuszec. Ten bardzo rzadki ptak występuje na terenie kraju w ilości zaledwie kilkuset sztuk.
O, i teraz i trzeba się zatrzymać.
I znowu.
I w ten sposób można go było podejść, nie, no nawet powiedzmy kilka godzin.
To tak podejście to mogło trwać dość długo.
A skąd w ogóle nazwa głuszec? Właśnie stąd, że ptak głuchnie podczas wydawania jednego z dźwięków godowych. Wtedy od 1 do 1,5 sekundy ptak przestaje reagować na bodźce zewnętrzne, co pozwala podejść leśnikom do głuszca na bliskie odległości.
Las to nie tylko drzewa, ale właśnie głuszce są tym dopełnieniem, no i inne oczywiście zwierzęta. Natomiast Wisła miała głuszca w tym okresie XIX wieku i początku XX jako tą atrakcję, która przyciągała właściwie możnowładców z całej Europy Środkowej. Między innymi cesarz Austrii tam bywał na polowaniach. Oczywiście wtedy polowano na głuszce.
No ale koniec XX wieku to był taki gwałtowny spadek liczebności i groziło mu całkowite wyginięcie. Także obecnie staramy się go przywrócić tym naszym lasom, czyli hodujemy głuszce w specjalnych pomieszczeniach i co roku wypuszczamy na wolność około setki. Natomiast tak, co to znaczy te 100 głuszców, to właśnie trzeba odnieść do tej liczebności w skali całego kraju.
No właśnie, dużo czy mało?
Na dzisiaj ta liczebność jest oceniana na 400 do 600 osobników w całej Polsce.
Wracając do obchodów w Katowicach, uczestniczyli w nich nie tylko leśnicy, ale także dzieci, dla których przeprowadzono szereg konkursów, głównie konkursy plastyczne i fotograficzne.
Dostaliśmy nagrody. Robiliśmy rysunki.
Rozumiem, że Państwo stojąc tyłem do słońca mają ciepło, a my przy okazji mamy ciepło, ale
A jakie to były rysunki?
O lesie.
opalamy się także.
Ja narysowałam smoka i narysowałam takie jeszcze inne rzeczy.
Jednym z głównych momentów Święta Lasu było symboliczne zasadzenie 5 drzew. Swoje umiejętności ogrodnicze miał możliwość zaprezentować m.in. wojewoda śląski Zygmunt Łukaszczyk, który przyznaje, że prace w ogródku są jego pasją.
Uwielbiam pracę w ogródku, uwielbiam pracę przy krzewach, przy przycinaniu, przy przesadzaniu. To jest w domu to jest moja pasja.
Wszystkie części uroczystości były poprzedzane dźwiękami granymi przez leśników, a dźwięki były różne, od zwykłych fanfarów po dźwięki nawołujące na posiłek.
To jest melodia, która jest najbardziej rozpoznawalna przez wszystkich tam myśliwych, którzy uczestniczą na przykład w różnych tam polowaniach czy tam innych uroczystościach.
Zwieńczeniem obchodów był koncert zespołu Karantuo Hill, który od lat prezentuje muzykę z Zielonej Wyspy.